Axolotl. Tak mam coś w sobie z Cortazara, coś z niemowlęcia, coś ze starca, mleczną biel tkanki, krwi amarant, od pół człowieka, pół padalca. W jednej istocie larwa, mumia, mieszkaniec głębin, badacz mielizn, którego głowę łysą dumną wieńczy pióropusz krwistych skrzeli. Aztecki ptasi i jaszczurzy, trochę nikczemny, trochę święty, jak lud, o którym świadczą gruzy piramid dżunglą porośniętych. Żre was ciekawość i odraza, taki człowieczy, choć nieduży, nijaki, jak na okaz płaza, wszyscyśmy płazy w gwiazd kałuży. Krok w tył w gonitwie ewolucji, znaczonej ślepym wszak wysiłkiem, zamiast się dręczyć bytem ludzkim, wpełzłem w odmętów łono chyłkiem. Tu kontemplator prądów, sternik, kompas od nosa do ogona. Jestem w zasadzie wszystkożerny, nieskłonny wskutek postu skonać. Bez końca umiem trwać w bezruchu, wsparty łapkami na otchłaniach, podobny do mitycznych duchów, bez których nie wart sen posłania. Karmi mnie wielki akwarysta, który wszelaką ma padlinę. Otacza mnie tęczowy kryształ i nie wiem tylko, czemu ginę. Bez końca umiem trwać w bezruchu, wsparty łapkami na otchłaniach, podobny do mitycznych duchów, bez których nie wart sen posłania. Karmi mnie wielki akwarysta, który wszelaką ma padlinę. Otacza mnie tęczowy kryształ i nie wiem tylko, czemu ginę.